Co się stanie, gdy wypuścisz ponad milion królików na jednym z najcięższych pustyń na świecie? Czy te urocze stworzenia naprawdę mogą zmienić los całego krajobrazu? Możesz pomyśleć, że to brzmi jak dziwaczny eksperyment, ale uwierz mi, to, co się wydarzy następnie, cię zaskoczy. Wkrótce dowiesz się, jak odważny ruch Chin, aby przenieść miliony królików na pustynię, nie tylko uratował ziemię, ale przekształcił ją w coś niemal nie do pomyślenia. W miejscu, gdzie nic nie powinno rosnąć, wydarzyło się coś niezwykłego, a świat został oszołomiony. Co mogą zrobić króliki, aby walczyć z pustynią? Zostań z nami, aby się dowiedzieć. Pierwsze wyzwanie pustynnienia pustynie, takie jak Kubuci, to nie tylko krajobrazy, to rosnące wyzwanie, które z roku na rok się powiększa, zagrażając użytkom rolnym i lokalnym społecznościom. W miarę jak pustynnienie się rozprzestrzenia, rolnicy mają trudności z pozyskaniem wody, a całe miasta stają przed niepewną przyszłością. W odpowiedzi Chiny podjęły wielką akcję, aby zwalczyć ten kryzys. Od lat 50. XX wieku Chiny realizują na dużą skalę projekty mające na celu zatrzymanie pustynnienia, takie jak sadzenie milionów drzew wzdłuż północnych granic w ramach programu leśnego Trzech Północnych Pasów. Do roku 24 te działania skutecznie zazieleniły ponad 20% więcej ziemi, ale problem pozostaje ogromny. Ponad 25% ziemi w Chinach jest teraz zdewastowane, co wpływa zarówno na środowisko, jak i lokalne gospodarki. Rolnicy, którzy kiedyś polegali na żyznej glebie, teraz tracą swoje źródła utrzymania. To nie tylko kwestia środowiska, to kwestia przetrwania. Jeśli pustynnienie będzie się utrzymywać, całe społeczności mogą zostać przesiedlone, tracąc swoje domy i dochody. Ale w zaskakującym zwrocie akcji Chiny znalazły nieoczekiwanego sojusznika w walce – króliki Rex. Początkowo hodowane dla futra, te króliki pomagają przywrócić glebę poprzez kopanie, pasienie i naturalne odchody, odgrywając kluczową rolę w wysiłkach na rzecz odzyskania ziemi. Jak stały się nieprawdopodobnymi bohaterami w walce Chin z pustynią? Zostań z nami, bo zaraz się dowiesz. Drugi genialny pomysł. Wszystko zaczęło się od odważnego, nietypowego pomysłu. Pewien lokalny przedsiębiorca dostrzegł trwającą walkę z pustynnieniem i zrozumiał, że potrzebne są bardziej drastyczne działania. Ten człowiek postanowił wprowadzić króliki na pustynię. Tak, króliki. Ale nie byle jakie, a króliki Rex, znane z niezwykłej odporności i zdolności do przetrwania w ekstremalnych warunkach.
Klucz do zrozumienia tego pomysłu leży w wierzbach, drzewach, które Chiny sadziły, aby pomóc w stabilizacji przesuwających się piasków. Te drzewa były odporne na suszę i kluczowe w walce z pustynnieniem. Jednak po kilku latach wierzby zaczęły mieć problemy. Potrzebowały specjalnej opieki, a jeśli były zaniedbane, traciły swoją wartość ekonomiczną. Co więc można było zrobić? Rozwiązanie nie polegało tylko na sadzeniu kolejnych drzew czy poleganiu na technologii, lecz przyszło z samej natury. Króliki Rex zostały wprowadzone, aby żywić się młodymi pędami wierzby, co pozwoliło drzewom rosnąć silniej i efektywniej. Gdy króliki pasły się, ich naturalne odchody i niestrawione nasiona dodatkowo wzbogacały glebę, przekształcając pustynię w urodzajną ziemię. To nie był tylko szybki sposób, to była część zrównoważonego cyklu, który mógł odbudować cały ekosystem. Co myślisz o tym nieoczekiwanym rozwiązaniu dla pustynnienia? Czy króliki naprawdę mogą pomóc w walce z wyzwaniami środowiskowymi w tak wielki sposób? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Ale jak dokładnie króliki zmieniają pustynię? I dlaczego to takie potężne rozwiązanie? Zostań z nami, ponieważ wpływ tych małych stworzeń jest znacznie większy, niż myślisz. Rola królików to dopiero początek znacznie większego, zaskakującego planu, który przekształca pustynię Kubuci. Trzecie, nieoczekiwani bohaterowie pustyni króliki Rex to daleko od puszystych zwierzaków, które możesz sobie wyobrażać skaczących po twoim salonie. Te króliki są odporne, elastyczne i niezwykle wytrzymałe. Znane z futra, które przypomina aksamit w dotyku, króliki Rex mają unikalną zdolność do przetrwania w najbardziej ekstremalnych warunkach. Pustynia Kubuci, z nieustannym upałem, suchymi wiatrami i przesuwającymi się piaskami, jest doskonałym przykładem takiego środowiska. Podczas gdy większość zwierząt miałaby trudności z przetrwaniem tutaj, króliki Rex udowodniły, że są idealnym dopasowaniem do pustyni. Co czyni te króliki jeszcze bardziej fascynującymi, to ich wskaźnik rozmnażania.
Không cần nói tiếng.
Czy wiesz, że króliki Rex rozmnażają się 25 razy szybciej niż wiele innych zwierząt?
Chỉ là căng.
To nie tylko urocze, to zmienia zasady gry dla ekosystemów potrzebujących szybkiej regeneracji. W rzeczywistości ich zdolność do szybkiego rozmnażania jest jednym z kluczowych czynników, które uczyniły je tak cennymi w walce Chin z pustynnieniem. Te króliki robią więcej niż tylko mnożyć się. Są nieocenionymi pracownikami natury. Kopiąc i pasąc się, rozluźniają zbity grunt pustyni, pozwalając powietrzu i wodzie dotrzeć do głębszych warstw ziemi. Ich kopanie tworzy małe kieszenie, które pomagają wodzie osiadać, zamiast parować w surowym klimacie pustyni.
Co więcej, ich odchody nawożą ziemię, wzbogacając glebę w niezbędne składniki odżywcze. To połączenie działań, pasienie, kopanie i nawożenie, czyni króliki Rex kluczowymi w przekształcaniu pustyni w urodzajną ziemię. Ale jak praca tego małego stworzenia wpływa na większy ekosystem? Co się dzieje, gdy króliki wykonują swoją pracę przez dłuższy czas? Zanim zaczniemy, mam do Was prośbę na 10 sekund. Jeśli możecie nam pomóc, naciśnijcie przycisk subskrybuj i włączcie dzwoneczek powiadomień, aby zawsze być na bieżąco z naszymi nowymi filmami i ekscytującymi treściami. To wiele dla nas znaczy. W zamian obiecujemy, że będziemy dalej rozwijać ten program dla Was. Mamy umowę? Czwarta zielona pustynia. Z biegiem czasu działania królików Rex zaczęły mieć głęboki wpływ na krajobraz pustyni. Ich kopanie, pasienie i naturalne zachowania pomogły rozluźnić twardą, zbity grunt pustyni. Gleba, która kiedyś była nieugięta i sucha, powoli zaczęła stawać się bardziej dostępna dla roślin. Ale to dopiero początek tej nieoczekiwanej transformacji. Gdy króliki pasły się na rzadkiej roślinności, nie tylko konsumowały, ale ich odchody stały się niezbędną częścią ekosystemu. Niestrawione nasiona w ich odchodach zapuszczały korzenie w glebie, sadząc nowe życie tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. Prosty cykl jedzenia, wydalania i sadzenia stał się kluczowym mechanizmem przywracania żyzności ziemi. W rezultacie region odnotował niesamowity wskaźnik przeżycia roślin na poziomie 96%, co jest niemal niespotykane w tak suchych warunkach. Oto jak to działa: królika znajduje trawę i ją zjada, trawiąc wszystko oprócz nasion. Potem robi kupę na pustyni, a niestrawione nasiona opadają na piasek jako nawóz, który kiełkuje w przyszłym roku. Ten naturalny proces, napędzany przez króliki, uruchomił regenerację pustyni, przekształcając ją w coś znacznie bardziej żywego i produktywnego. Co myślisz o zaskakującej roli królików Rex? Czy kiedykolwiek słyszałeś o zwierzętach mających tak głęboki wpływ na ekosystem? Podziel się swoimi myślami lub podobnymi przykładami, które znasz, w komentarzach poniżej. Ale wpływ królików na tym się nie kończy. Zmiany, które przyniosły ich obecność, idą głębiej, wpływając na wszystko, od retencji wody w glebie po rodzaje roślin, które mogą teraz prosperować. A gdy ziemia się regeneruje, tak samo robią społeczności, które od niej zależą. W następnej części tej historii przyjrzymy się, jak ta ekologiczna zmiana pomaga lokalnym rolnikom i hodowcom budować zrównoważoną przyszłość. Co czeka tę niegdyś jałową ziemię? Zostań z nami. Piąta rewolucja w hodowli królików. Gdy króliki dobrze się rozwijały, a pustynia powoli znów stawała się urodzajna, lokalni rolnicy i hodowcy pustyni Kubuci znaleźli nowo odkryte źródło dochodu. Futro i mięso królików Rex, które wcześniej były postrzegane jako produkt uboczny projektu rekultywacji pustyni, stały się bardzo cennymi towarami.
W miarę jak króliki się mnożyły, oferowały zrównoważone źródło utrzymania dla społeczności, które wcześniej miały trudności z przetrwaniem w surowych warunkach pustyni. Zmiana była niczym innym jak dramatycznym zwrotem. Gdzie kiedyś ubóstwo trzymało ziemię w szponach, wprowadzenie hodowli królików zapoczątkowało transformację. Rolnicy, którzy ledwo wiązali koniec z końcem, teraz mieli stały dochód, a wielu z nich widziało swoje średnie roczne zarobki wzrosnąć do około 20 tysięcy dolarów rocznie. To nie była tylko mała poprawa, to była zmiana zasad gry. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, prosperowanie na pustyni, stało się rzeczywistością dzięki ciężkiej pracy nieoczekiwanych bohaterów natury. Ponad 10 tysięcy rolników i hodowców, którzy kiedyś borykali się z trudnościami, praktycznie uderzyło w bogactwo. Ta transformacja nie była tylko finansowa, była osobista. Ci ludzie, którzy kiedyś mieli mało nadziei na lepsze życie, teraz mieli powód, by patrzeć w przyszłość z optymizmem. Ale to tylko jedna część. W miarę jak ziemia staje się bardziej zielona, a gospodarka kwitnie, historia ma więcej do opowiedzenia. Jak lokalne społeczności wykorzystują to nowo odkryte bogactwo, aby kształtować swoją przyszłość? Co jeszcze jest robione, aby zapewnić zrównoważoność tego niezwykłego projektu? Zostań z nami, ponieważ następna część historii ujawnia, jak ci rolnicy i hodowcy nie tylko przetrwają, ale i prosperują, a ich sukces może stać się modelem dla świata. Szóste globalne uznanie i zainteresowanie. Sukces projektu rekultywacji pustyni opartego na królikach nie pozostał tylko w granicach Chin, zyskał globalną uwagę. To, co zaczęło się jako lokalna inicjatywa ekologiczna, szybko stało się inspiracją dla krajów na całym świecie. Innowacyjne podejście Chin do walki z pustynnieniem poprzez wprowadzenie królików Rex na pustynię Kubuqi wzbudziło zainteresowanie daleko poza Azję. Wpływ był niezaprzeczalny. Organizacja Narodów Zjednoczonych zauważyła, doceniając wysiłki Chin jako model dla dużych projektów ekologicznych. W roku 24 pustynie w kraju zostały oficjalnie uznane za globalną strefę demonstracyjną ekologiczną i ekonomiczną, pokazując potencjał innowacyjnych rozwiązań dla problemów środowiskowych. To międzynarodowe uznanie umocniło sukces projektu, udowadniając, że nawet najbardziej nieoczekiwane pomysły mogą wnieść realną różnicę w walce ze zmianami klimatycznymi. Eksperci i liderzy środowiskowi z krajów takich jak Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie i innych, które borykają się z podobnymi wyzwaniami pustynnienia, odwiedzili Chiny, aby na własne oczy zobaczyć, jak to pozornie nietypowe podejście można zastosować na ich ziemiach. Świat zaczął dostrzegać potencjał łączenia dzikiej fauny, innowacyjnych technik rolniczych i zrównoważonych praktyk środowiskowych. Ale w miarę jak rośnie globalna uwaga, pozostaje jedno pytanie.
Jak można powtórzyć sukces Chin w innych częściach świata? Jak ten przełomowy projekt może służyć jako wzór na przyszłość? Zostań z nami, aby to zbadać. Siódme wyzwania i nauki, ale nie wszystko było proste. Choć króliki przywróciły życie pustyni, ich szybkie rozmnażanie stworzyło nowy problem – przeludnienie. W miarę wzrostu populacji królików wzrastało ryzyko zaburzenia równowagi ekologicznej. To, co zaczęło się jako historia sukcesu, stało się wyzwaniem. Więcej królików oznaczało więcej paszy, więcej odpadów i większą presję na delikatny ekosystem. Te same stworzenia, które pomogły przywrócić pustynię, teraz groziły jej, jeśli nie byłyby starannie zarządzane. Przeludnienie stało się poważnym problemem. Z większą liczbą królików niż Ziemia mogła utrzymać, równowaga ekosystemu zaczęła się przesuwać. Rośliny były nadmiernie wypasane, a delikatna regeneracja pustyni była zagrożona. To był jasne przypomnienie, że nawet najlepiej zamierzone rozwiązania środowiskowe mogą mieć niezamierzone konsekwencje. To wyzwanie nauczyło ważnej lekcji. Zrównoważone, zintegrowane podejścia są kluczowe dla długoterminowego sukcesu ekologicznego. Projekt nie polegał tylko na wprowadzeniu królików, ale na zapewnieniu, że są częścią szerszego, zrównoważonego systemu. Choć króliki odegrały kluczową rolę w rekultywacji pustyni, potrzebne było staranne zarządzanie, aby zapobiec ich przekształceniu w problem. Bez tego wysiłek na rzecz odbudowy mógłby się załamać. Choć projekt osiągnął niezwykły sukces, napotkał również wyzwania, takie jak przeludnienie królików prowadzące do zaburzeń ekologicznych. Te rosnące bóle ukazały znaczenie zrównoważoności i przewidywania w dużych projektach ekologicznych. To była lekcja nie tylko dla Chin, ale dla każdego, kto próbuje wykorzystać naturę jako narzędzie do rozwiązania większych problemów środowiskowych. Patrząc w przyszłość, historia się nie kończy. Lekcje wyniesione z tego doświadczenia ukształtują sposób zarządzania podobnymi projektami w przyszłości. Możesz się zastanawiać, jeśli króliki mogą przekształcać pustynię w Chinach, dlaczego nie mogą zrobić tego samego w innych częściach świata? Ósme, dlaczego nie Australia? Weźmy na przykład Australię. Tam problem z królikami jest zupełnie odwrotny. Zamiast pomagać środowisku, króliki stały się jednym z największych wyzwań dla Ziemi. Co więc jest różnicą? Jak króliki mogą być zarówno ekologicznymi zbawcami w jednym miejscu, jak i szkodliwymi szkodnikami w innym? Klucz do sukcesu w Chinach nie polegał tylko na wypuszczeniu królików na wolność.
To była kombinacja rekultywacji ziemi, odpowiedzialnego zarządzania, integracji królików w lokalnej gospodarce. Pustynia Kubuci, na przykład, była odbudowywana z wierzby i innych roślin, które mogły pomóc w stabilizacji gleby. Króliki nie były po prostu wypuszczane losowo, były częścią starannie zaplanowanego, zrównoważonego systemu. To staranne zarządzanie zapewniło, że króliki przyczyniły się do ekosystemu, nie przytłaczając go. Ich szybki wskaźnik rozmnażania był kontrolowany, co pozwalało im prosperować w sposób korzystny dla środowiska, a nie zagrażający mu. W przeciwieństwie do tego, Australia nie miała takiego kontrolowanego środowiska dla swoich królików. Wynawolność bez kontroli, króliki szybko się rozmnożyły i spowodowały zniszczenia w lokalnym ekosystemie. Bez naturalnych drapieżników i obfitości pożywienia ich liczba wzrosła, a zaczęły konkurować z rodzimymi gatunkami. Rolnicy i zarządcy ziemi w Australii spędzili dziesięciolecia, próbując zarządzać szkodami spowodowanymi przez te nierodzimych króliki. Kluczowa lekcja? Sukces projektu królików w Chinach pokazuje, jak ważne jest odpowiedzialne integrowanie dzikiej fauny w proces zarządzania ziemią. Gdy zarządzane są właściwie, nawet stworzenia, które mogą wydawać się destrukcyjne w innym miejscu, mogą mieć transformujący wpływ. Co więc inne kraje mogą się nauczyć z sukcesu Chin? Jak możemy zapewnić, że zwierzęta używane w rekultywacji ekologicznej nie staną się problemem, jak to miało miejsce w Australii? Zostań z nami, gdy przyjrzymy się, jak innowacyjne wysiłki Chin w rekultywacji pustyni mogą zawierać lekcje dla innych krajów borykających się z degradacją środowiska. Dziewiąte innowacje technologiczne, a tu zaczyna się jeszcze bardziej fascynująco. Co się stanie, gdy połączysz odnawialną energię z pracownikami natury? Przedstawiamy elektrownię słoneczną Yunma, ogromną farmę słoneczną znajdującą się w tej samej pustyni, która już przechodzi transformację z pomocą królików Rex. Ale to nie chodzi tylko o panele słoneczne lub króliki działające oddzielnie, to doskonała harmonia technologii i natury współpracującej w walce z pustynnieniem. Elektrownia słoneczna Yunma to nie byle jaka instalacja. To jedna z największych w Chinach i jest częścią ambitnej strategii kraju, aby nie tylko generować czystą energię, ale także stawić czoła rosnącemu zagrożeniu pustynnienia. Z ponad 196 tysiącami paneli fotowoltaicznych rozciągających się na 346 akrach ziemi, ta farma słoneczna nie tylko produkuje energię elektryczną, ale także przyczynia się do rekultywacji pustynnych terenów. Same panele odgrywają rolę w zapobieganiu dalszej erozji piasku, stabilizując glebę pod nimi. Ale tu wkraczają króliki. Gdy panele słoneczne generują czystą energię, króliki pomagają utrzymać ziemię pod nimi. Pasąc się, zapobiegają nadmiernemu wzrostowi i kontrolują trawę oraz inne rośliny.
Ta symbiotyczna relacja między technologią słoneczną a życiem zwierzęcym tworzy zrównoważone środowisko, w którym obie strony mogą prosperować, przekształcając niegdyś jałową pustynię w produktywną, zieloną przestrzeń. Do końca listopada roku 20 elektrownia słoneczna Yunma pomogła zazielenić około 2600 akrów pustynnej ziemi. Ale króliki również odegrały tutaj swoją rolę. Te małe stworzenia są częścią szerszego ekosystemu, który powoli przekształca pustynię w miejsce życia i możliwości. Połączenie produkcji czystej energii i naturalnej rekultywacji ziemi to potężny przykład, jak ludzka innowacja i natura mogą współpracować, aby przywrócić równowagę naszej planecie. Co więc czeka na historię transformacji pustyni w Chinach? Zostań z nami, gdy przyjrzymy się, jak to połączenie energii słonecznej i królików może stać się modelem dla innych krajów zmagających się z pustynnieniem i wyzwaniami środowiskowymi. Dziesiąte szersza strategia ekologiczna Chin. Sukces projektu hodowli królików to tylko jedna część znacznie większej, ambitnej układanki. Wizja Chin w walce z pustynnieniem i degradacją środowiska na dużą skalę jest zawarta w koncepcji Wielkiego Słonecznego Muru. To część odważnej strategii, aby połączyć energię słoneczną z rekultywacją pustyni, tworząc zrównoważone rozwiązanie, które obejmuje nie tylko pustynię Kubuci, ale także inne regiony. Wielki Słoneczny Mur ma rozciągać się na ogromne obszary Chin, wykorzystując panele słoneczne do generowania czystej energii i walki z pustynnieniem, zapewniając cień i zapobiegając erozji wiatrowej. To podejście podkreśla, jak odnawialna energia i odbudowa ziemi mogą być połączone w jedno potężne rozwiązanie. Integracja energii słonecznej w rekultywację pustyni to kluczowy krok w radzeniu sobie z rosnącymi wyzwaniami, jakie stawia zmiana klimatu. Przekształcając jałowe krajobrazy w produktywną ziemię, jednocześnie produkując czystą energię, Chiny dają przełomowy przykład tego, jak możemy zmienić narrację ekologiczną. Inicjatywa ta odzwierciedla nowoczesną strategię, w której technologia i natura współpracują, aby stawić czoła problemom ekologicznym, które rozwijały się przez dziesięciolecia, jeśli nie stulecia. Ale wysiłki Chin nie kończą się na energii słonecznej. W rzeczywistości kraj przyjmuje szersze, bardziej innowacyjne podejście do odbudowy środowiska, które obejmuje wykorzystanie zwierząt jako część rozwiązania. To nie tylko króliki odgrywają kluczową rolę w wysiłkach ekologicznych. W innych regionach Chiny sięgnęły po kaczki, aby pomóc w walce z szarańczą. Tak, kaczki. W roku 20, gdy Pakistan został dotknięty inwazją szarańczy, która zagrażała plonom i bezpieczeństwu żywnościowemu, zaczęły napływać doniesienia, że Chiny wysyłają swoją armię kaczek, aby pomóc. Te kaczki były niezwykle skuteczne w jedzeniu szarańczy, zapewniając ekologiczną i naturalną metodę kontroli szkodników, unikając potrzeby stosowania szkodliwych pestycydów. Ta inicjatywa wykracza poza proste wykorzystanie zwierząt do rozwiązania natychmiastowych problemów rolniczych.
Jest kluczowym elementem większej strategii, która promuje bioróżnorodność, zrównoważone rolnictwo i zdrowsze ekosystemy. Wprowadzając zwierzęta, takie jak kaczki, do wysiłków kontrolnych, Chiny wspierają naturalną formę biologicznego zarządzania szkodnikami, zmniejszając zależność od chemicznych środków, które często powodują długoterminowe szkody dla środowiska i zdrowia ludzi. Wykorzystanie kaczek ilustruje, jak tradycyjna mądrość rolnicza może zostać wykorzystana w nowoczesnych rozwiązaniach, przywracając równowagę ekosystemom, które zostały zaburzone przez przemysłowe praktyki. To może brzmieć jak coś z opowieści science fiction, ale to prawda. Wykorzystanie zwierząt jako części strategii ekologicznej Chin przypomina, że czasem natura ma rozwiązania dla problemów, które sami stworzyliśmy. Obserwując, jak zwierzęta wchodzą w interakcję ze swoim środowiskiem, naukowcy i innowatorzy mogą opracować rozwiązania, które przywracają równowagę ekosystemom, a nie je zakłócają. Od królików pomagających w poprawie gleby i rekultywacji pustyni po kaczki odgrywające kluczową rolę w kontroli szkodników, wysiłki ekologiczne Chin pokazują, jak głęboko związane mogą być natura i technologia, gdy są podchodzone z rozwagą. Jak inne narody mogą czerpać inspiracje z szerszego podejścia Chin? Co czeka na przyszłość rewolucji ekologicznej Chin? Zostań z nami, gdy przyjrzymy się, jak innowacyjne strategie Chin mogą stać się modelem dla świata, a jak zwierzęta, takie jak kaczki i króliki, mogą stać się nieocenionymi bohaterami naszej przyszłości ekologicznej. 11. Transformacja pustyni Kubusi. Pustynia Kubusi, niegdyś jałowa pustynia, gdzie nic nie mogło rosnąć, została całkowicie przekształcona w tętniący życiem ekosystem, a nieoczekiwanymi bohaterami tej zmiany są nikomu nieznane króliki. To, co zaczęło się jako odważny, innowacyjny eksperyment, rozwinęło się w jedną z najbardziej inspirujących historii sukcesu ekologicznego naszych czasów. Dzięki wprowadzeniu królików Rex na pustynię osiągnięto delikatną równowagę między naturą, technologią a lokalnymi społecznościami, które współpracują, aby przywrócić ziemię. Wyniki mówią same za siebie: ziemia, która niegdyś była nieprzyjazna, teraz tętni życiem, a pustynia stopniowo staje się produktywnym, urodzajnym środowiskiem. Ten projekt pokazuje, co może się zdarzyć, gdy natura i ludzka pomysłowość połączą siły, aby stawić czoła jednemu z najpilniejszych wyzwań ekologicznych na świecie. Króliki odegrały kluczową rolę w rozbijaniu twardej powierzchni pustyni, nawożeniu gleby i wspieraniu regeneracji roślinności. Ale to nie było tylko o królikach. Chodziło o zmienianie życia, ponieważ lokalni rolnicy i hodowcy przeszli od walki o przetrwanie do prosperowania dzięki nowym możliwościom stworzonym przez tę rewolucję ekologiczną. Od ubóstwa do dobrobytu, od pustyni do oazy, wpływ królików jest niezaprzeczalny. To, co zaczęło się jako wyzwanie ekologiczne, przekształciło się w model zrównoważonego rozwoju i odbudowy ekologicznej. Ale historia na tym się nie kończy. Wysiłki Chin w zakresie rekultywacji pustyni są dalekie od zakończenia.
Co czeka na pustynię Kubuqi? Czy ten model można powtórzyć w innych częściach świata, gdzie pustynie wciąż się rozwijają? I jak przyszłe pokolenia będą budować na tym sukcesie? Transformacja pustyni Kubuqi to dopiero początek większego ruchu na rzecz odzyskania i odbudowy najbardziej wrażliwych ekosystemów naszej planety. Lekcje wyniesione z tego doświadczenia mogą być kluczem do rozwiązania niektórych z najważniejszych wyzwań ekologicznych na świecie. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, naciśnij przycisk Lubię to i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij film, który pojawia się na ekranie teraz. Jestem pewny, że pokochasz tę zawartość. Napisz w komentarzach, jaki kraj chcesz zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.